Cześć kochani, w tych pięknych okolicznościach. Dzisiaj w takich oto okolicznościach zrobimy sobie czytanie i zobaczymy, co dzisiaj ciekawego będzie chciało przyjść. Wszystko jedno. Okej. Więc wyglądam teraz jak gigant pod drzewem. Fantastycznie. Ach. Nice. O, Biedronka mi spadła na głowę. Fajnie. Cześć, Biedronka. <laughs> Biedroneczka, Biedroneczka. Wesołych świąt. Ja i Biedroneczka wam życzymy. Jakieś szczęście. Chyba nam tu przyszło. Okej. Zobaczmy, co dzisiaj ciekawego się dla nas objawi. Mm. Spirala odwrócona. Pod spodem mamy kojota. No i jak się okazało, tego kojota mieliśmy po prostu tylko nakarmić. Mieliśmy kaczuszki. Tego kojota mieliśmy tylko nakarmić. I wtedy on jakby się kończył. A to, co my robiliśmy z tym kojotem, to wchodziliśmy w interakcje, yy, zakładaliśmy biznesy, yy, robiliśmy yy, małżeństwa, robiliśmy pracę, a tak naprawdę tylko chodziło o nakarmienie kojota. Jest tego, jest trochę takie, taki vibe zakończenia potrzeby. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Jest, jest taki vibe w tym, że zakończamy potrzebę karmienia czegoś, co było nienakarmione. Potrzebę dodawania tam, gdzie był brak. Jest jakiś taki vibe w tym. No właśnie, no właśnie, no właśnie, no właśnie. Cała historia się pokazała, prawda? Czyli ten kojot, czyli kochankowie odwróceni.
Mamy i drona nade mną, okej. Czyli brak, że tak powiem, sukcesu z tymi kochankami odwróconymi publicznego doprowadziło nas do potrzeby zintegrowania siebie jako królowa pentakli. Ten dron dosłownie mnie śledzi. <laughs> Co spowodowało pewien proces integracji naszego cienia, który miał... Czy zauważyliście, że nagle strasznie dużo się dzieje, jak tylko usiadłam i zaczęłam robić to czytanie? Okej. Biedronki spadają na głowę, kaczki zaczynają latać, yy, ptaki zaczynają... Okej, dobra. Więc ta integracja naszego cienia miała za zadanie yy, wsadzić nas na ten tron Królowej Pentakli po to, żeby móc być zintegrowanym z naszą manifestacją. I cały punkt cały czas sprowadzał się w tym, żeby nakarmić ten divine detour, czyli gdzieś, gdzie nas wyrzuciło, musieliśmy z powrotem wrócić do centrum i pod spodem mamy Page of Wands, Page of Swords. Pazie mieczy i pazie, i paś ym, pałek. Po to, żeby nas wsadzić w, z powrotem w początkujących. Po przedzieleniu dziesięć pentakli. Po to, żebyśmy byli w pełni świadome, świadomi naszej obfitości. Czyli tak naprawdę musieliśmy nakarmić tego kojota, żeby zrozumieć, że karmimy samych siebie, że to my jesteśmy kojotami, że to my dla kogoś jesteśmy tym yy, zboczeniem z kursu, że to my jesteśmy dla kogoś Cul-de-sac, czyli martwym punktem, w którym nie ma nic, nie ma kontynuacji. Integracja naszych przodków, czyli naszej przeszłości. Biedronka mi chodzi po bucie. Szczęśliwy but. Integracja naszej przeszłości to było coś, co miało sprowadzić się do tego jednego punktu, w którym mieliśmy po prostu nakarmić kojota i to zamykało cykl, i to zamknie cykl. Czyli dosłownie nakarmić, czyli dać mu parówkę albo kawę, albo herbatę. No dobrze. Skoro jesteśmy teraz zintegrowani z naszą manifestacją, jesteśmy świadkami tego, w jaki sposób polowaliśmy, albo w jaki sposób coś zostało zdobyte. Czy było to poprzez, czy było to poprzez to, że należało nam się y, jako na przykład zwrot jakiejś karmy, czy naciskaliśmy na to, czy wymusiliśmy to, żeby coś mieć. Mam wrażenie, że to wszystko wychodzi na jaw i że zostanie to w jakiś sposób naświetlone, tak jak teraz mnie słońce prześwietla i widzicie te aspekty mnie, mojego cienia, które albo osądzacie, albo nie osądzacie.
Page of Pentacles odwrócony, czyli mieliśmy pazia e, pałek, mieliśmy pazia mieczy, a teraz mamy pazia pentakli odwróconego, bo w momencie, w którym zintegrowaliśmy, zintegrowaliście co? Pomysł, wykonanie, nie jesteście już początkującymi, początkującymi w tworzeniu manifestacji, dlatego manifestacja, która była oparta na byciu początkującym w pomyśle i w realizacji, zakończyła się. Czyli było coś dostępne tylko dla amatorów, coś w tym stylu. Więc naturalną koleją rzeczy jest to, że skoro jesteś w pozycji królowej mieczy i masz asystę w postaci Knight of Wands, to znaczy, że cały twój cień, wszystkie te prace, które były dołączone do tej pracy cienia, nie muszą się już powtarzać, bo to już zostało przez ciebie zintegrowane i widzisz siebie w pozycji łowcy, czyli tego, który zintegrował swój cień, to co ma za plecami, wie kim jest, wie kiedy hibernować, wie kiedy polować, wie kiedy zna zasady łowiectwa. To nie jest tak, że w zimie, kiedy powinien hibernować, w dalszym ciągu pracuje, prawda? No i były tutaj sezony, które miały tylko za zadanie nakarmić z zapasów, a nie generować nowe. Po to, żeby mogło się to zakończyć. Czyli nie produkować więcej, tylko zużyć to, co się ma, po to, żeby to zakończyć. Czyli tak jakby wyjeść zapasy z piwnicy, a nie przez całą zimę dalej produkować zapasy i przetwory, prawda? Jest to logiczne, że przetwory robi się na jesień, a w zimie się je konsumuje. Nikt nie, yy, nikt nie tworzy przetworów w zimie.
I tyczy się to jakiegoś procesu, czyli chodziło o nakarmienie tego kojota, a nie generowanie nowych zapasów. I na tym polegał ten proces, w którym okaza- okazuje się, że to nasi przodkowie mieli nakarmić nas, a nie my przodków. Czyli ten karmił tego, kto ten według karmy miał karmić tego, który był starszyzną. Karma, według karmy, prawda? I znów nam ten kojot wypadł. Mamy dziesięć dziesięć i mamy kukurydzę. Czyli było pytanie, czy to ty nakarmiłeś, nakarmiłaś swoje współuzależnienie, czy ktoś nakarmił twoje współuzależnienie. I czy byliście na tyle sprytni, żeby nakarmić, tak, nakarmić swoje współuzależnienie, ale nie tym, co by przedłużyło współuzależnienie. Hermit odwrócony. Wyjście z tej nory jako niedźwiedź, który hibernuje, jest momentem, w którym niedźwiedź czuje, że jest wiosna i że jest możliwość i jest dostępność pożywienia, którym się żywi. Czyli jeżeli jesteście w zgodzie z naturą, z naturalnym, autentycznym waszym cyklem łowienia, to mam wrażenie, że będziecie z tego rozliczeni. Czy zawsze podejmowaliście decyzje, które karmiły was tylko tyle, ile potrzeba i karmiły to, co potrzeba.
No i mamy tą tranzycję, w której cały czas jesteśmy i będziemy do ósmego kwietnia, czyli nasza cesarz i dziewięć kielichów, czyli nasz niezależny cesarz, który decyduje, czy jesteśmy w dalszym ciągu współuzależnieni, czy już nie. Czy już jesteśmy gotowi, żeby być niezależni. Zator emocjonalny, czyli frustracja dotycząca przejścia przez ten tunel jest, albo inaczej, frustracja podczas przechodzenia przez ten tunel idealnie punktowała i dalej będzie jeszcze punktować te nasze współuzależnienia. Czyli tam jesteśmy, tam mamy zapalnik, gdzie w dalszym ciągu jesteśmy współuzależnieni i w momencie, w którym zdajemy sobie sprawę, że w tym obszarze jesteśmy współuzależnieni, jest pytanie do nas wtedy, czy nakarmisz to i w jaki sposób to nakarmisz, czy tego nie nakarmisz. Czy pozwolisz, żeby ta manifestacja odpadła, czy pozwolisz, żeby coś nowego tutaj weszło, czy nie pozwolisz, żeby coś nowego weszło. Na jakim etapie, że tak powiem, ewolucji jesteś? I mam wrażenie, że to jest bardzo taka indywidualna kwestia i nie można tego za bardzo rozczytywać e, kolektywnie, bo ilość współuzależnień nie jest równa sobie pomiędzy ludźmi, bo każdy pochodzi z innej rodziny, prawda? Więc nie można powiedzieć, że ktoś jest bardziej do przodu albo ktoś jest bardziej do tyłu. Możemy być w jakimś tylko danym aspekcie współuzależnienia bardziej do przodu albo bardziej do tyłu, ale może się okazać, że druga osoba z kolei ma wszystkie inne współuzależnienia kompletnie, że tak powiem, yy, wyleczone.
A tylko w tym jednym, prawda, ktoś jest do przodu albo do tyłu, ale kazano nam rywalizować mimo to, ścigać się. I jakiś motyw ścigania tutaj, tego, tego, kar-, tej, tego karmicznego ścigania się jest jakimś zbiorem. Czyli jeżeli się nie ścigaliście, a byliście w karmie ścigania, to dostaniecie jakąś, jakieś wynagrodzenie w związku z tym, że się nie ścigaliście. Jeżeli się ścigaliście, będzie wam to pokazane, że niepotrzebnie się ścigaliście, bo i tak czas na dojście do tego momentu, w którym e, macie wyjść z tej karmy, jest taki sam, niezależnie od tego, czy zrobicie to wcześniej, czy później. Czyli taki vibe, czy pomimo to, że dotarłaś, dotarłeś na metę, nie wiem, czwarta, piąta, to czy wiesz, że jesteś złotym medalistą, złotą medalistką? Okej, to jest główne czytanie. Mam nadzieję, że coś pomogło i zarezonowało. Jeżeli jesteście zainteresowani, zrobię przedłużone czytanie. Jeżeli wcześniej nie braliście u mnie przedłużonego czytania, napisz do mnie maila. W opisie filmu jest mój adres mailowy i udostępnię Ci wszystkie informacje. A jeżeli już braliście przedłużone czytanie, to wiecie, co robić. Okej, do zoba, do następnego, papa.